Witam wszystkich w drugim odcinku z poradnika rowerowego. W tym odcinku porozmawiamy bardziej o tym, jaki rower wybrać. Może zacznijmy od tego, jakie rowery w ogóle rozróżniamy. No to zaczynając od takich najnormalniejszych, czyli miejskie, do jazdy typowo miejskiej, trekkingowe. Nie mylić tych dwóch ze sobą, bo są bardzo podobne do siebie, ale oba są jednak różnią się dosyć mocno od siebie. Rowery typu MTB, MTB Hardtail, tak jak ja mam, zaraz Wam też pokażę. Pełno amortyzowane, jeśli dobrze mówię, MTB-ki, BMX-y. No, jeśli ktoś chce kupić raczej BMX-a, to nie musi tutaj wchodzić na ten kanał, bo większość ludzi wie, po co służy tego typu rower, no ale BMX-y oraz szosówki, czyli takie rowery typowo stworzone pod jeżdżenie w jakim terenie? Raczej po asfalcie, zaczynając właśnie od tych miejskich. Rowery miejskie są stworzone raczej dla ludzi, którzy jeżdżą głównie po mieście, ewentualnie na jakiś tam mały wypad, nie wiem, z miasteczka do miasteczka oddalonego tam 5 km, 3, ale nie jakoś super daleko, czy coś tego typu. Bo są ładne, nie mają jakiegoś bardzo fajnego sprzętu, że tak powiem, na dalsze trasy. Są wygodne, ale tylko po mieście, ponieważ znowu jak chce się takim rowerem wyruszyć na trasę, czy ktoś się zaprasza do tego, ale ma miejski, no to już zaczyna być problem, że nie da się tym rowerem jechać, bo dupa boli, bo tam jest wielkie siodełko i no niestety to jest dosyć uciążliwe. No więc miejskie rowery będą raczej do takich mieszczuchów tak zwanych, że tak powiem. Ale choć takim bardziej uniwersalnym rowerem jest rower trekkingowy, z tego względu, że łączy ze sobą rower miejski, poniekąd szosówkę i też MTB-ka, bo można takim rowerem, taki rower ma dosyć świetny osprzęt, ma błotniki, wiadomo, ma, zazwyczaj to się zdarza, że jednak ma ten przedni amortyzator, też dosyć dobry. Zalecany też jest amortyzator w sztycy podsiodłowy, znaczy zalecany, no dobrze byłoby taki mieć w takim rowerze. Ma cienkie dosyć koła, więc łatwo się nim jedzie. Ma duże koła, bo ma 28, większość modeli oczywiście, nie mówię tu o wszystkich, ale ma duże koła.
Co tam dalej? Bo duże koła, duże koła. No tak, duże koła w porównaniu do 26, na których też się wiadomo da jechać, ale są to koła już dosyć przestarzałe, stara technologia, no rzadko kto już tego używa po prostu, więc teraz idzie się w większy rozmiar, w rozmiar ewentualnie optymalny, taki, który zapewnia na przykładowo 26, a 29. Teraz porównując, albo nie, to później powiem. Co jeszcze do trekkingów. Jak znacie na pewno, jeśli mnie oglądacie, to może znacie, może nie znacie, ale jest jeden gościu, który zajmuje się tak typowo trekkingami, to też możecie iść do niego. On bardzo też dobrze wytłumaczy to. Ale są to właśnie rowery takie dla osób, które chciałyby pojeździć po mieście, ale też takie, które chciałyby pojeździć gdzieś daleko. Czyli bardziej taki rower do jazdy, no nie wiem, setkami kilometrów, a nie tam takie miastowe 5, 10, może 20 kilometrów, jak to jest przy rowerach właśnie miejskich. Tam jest lepiej wyprofilowane siodełko, tam jest lepszy osprzęt, lepsza rama, wygodniejsze, lżejsze. No więc na pewno będzie to rower dla większości osób, bardziej będą skłonione ku temu, żeby kupić właśnie ten rower, a nie miejski lub MTB. Rowery typu MTB są rowerami typowo, nie typowo, no ale bardziej górzystymi, góralami tak zwanymi. Można nimi, znaczy można nimi, no wiadomo, można nimi jeździć i wszędzie, i po szosie, po tym, no ale lepiej, jeśli ktoś fascynuje się bardziej jazdą w terenie, w lesie, w jakichś takich miejscach, gdzie nie ma ulicy, twardej nawierzchni, gdzie fajnie było sobie, nie wiem, poskakać, no może nie tak do końca poskakać, no ale zjechać z jakiejś górki czy coś tego typu, zawsze warto wziąć MTB, bo takim rowerem możecie wjechać sobie właśnie w taki teren i możecie jechać po asfalcie, wiadomo. Lepiej wtedy na asfalt, jeśli ktoś tylko by chciał jeździć po asfalcie albo planuje, nie wiem, kończy mu się sezon, a wie, że nie będzie jeździł wtedy w takim terenie, to lepiej zmienić sobie oponę na jakąś właśnie tę cienką. Dobra, wracam po przerwie. Na czym skończyliśmy? Aha, omawialiśmy rowery typu MTB, no tak. Wróćmy do tego, znaczy wróćmy. Jak już mówiłem, pewnie, tylko już trochę zapomniałem, bo minęło sporo czasu. Może nie tak sporo, ale nieważne. Jak już wspominałem, rowery MTB służą bardziej właśnie do jazdy w terenie lub też właśnie po asfalcie. Więc MTB-ki to jest dosyć też kolejny dobry wybór w stronę tych, którzy chcą mieć coś w miarę uniwersalnego, ale żeby to też było, żeby to służyło na jakąś bardziej konkretną rzecz. Jak w sumie, przepraszam, jak w sumie właśnie trekkingi mają swój No, ich przeznaczenie to jest bardziej daleka jazda, turystyka. To właśnie MTB-ki, co wam też zaraz pokażę mój. Jest to bardziej jazda może nie daleka, ale bardziej przygodowa, że tak powiem, czyli właśnie jazda leśna, jazda z górki, jak ktoś lubi, pod górkę <laughs> ewentualnie, bo najpierw trzeba się dostać pod górkę, żeby podjechać pod górę, żeby zjechać z góry, ale no jazda w terenie ciężkim lub nieciężkim, rowery, dobra, następny temat. Rowery typu MTB całe, znaczy całe, ja mam hardtaila, chwileczkę, już wam pokazuję. A ja mam coś takiego. Jest to najzwyklejszy przykład takiego najprostszego MTB-ka, bo ma tylko z przodu, jak widzicie, amortyzowanie, z tyłu nie ma, rama sztywna, aluminiowa. No najlepsze rozwiązanie ogólnie, no dla tych, co lubią takie rozwiązania, jest to dobre rozwiązanie, nie najlepsze, ale bardziej uniwersalne niż jakbyśmy mieli ramę amortyzowaną, czyli w tym miejscu byłby puszczony jakiegoś typu amortyzator, czy to byłby tak, czy to byłby w taki sposób, zależy od marki rowera. Ja osobiście jestem przy Callaisach i mam nadzieję, że nikt mnie tutaj <laughs> nie powoła o jakieś lokowanie produktu, ale jest to według mnie oczywiście rower dobrej półki, dobrej półki cenowej, dobrej jakości, dobrego wykonania. No i w cenie, tak jak ja tu dałem, prawie 2300 czy 2400. Mamy naprawdę porządny rower na hamulcach hydraulicznych, tarczowych oczywiście, które też poruszę w osobnym filmiku. Bynajmniej tak to wygląda. Chwileczkę, muszę włożyć telefon. Więc ja właśnie ten. Ja sam gustuję właśnie w rowerach tego typu, ale wracając do tematu. MTB całe amortyzowane, czyli że z tyłu też mamy amortyzator, ewentualnie można sobie sprawić jeszcze amortyzator, ale znaczy amortyzator, mieć sztycę, może znowu wyjmę telefon. Sztycę podsiodłową, sztyca, dla tych co nie wiedzą. Sztyca to jest ta część tutaj o, pod siodłem, tu mamy siodło, no to ten cały pręt, co się nam chowa w ramie, w zapięciu, to jest sztyca podsiodłowa, to możemy mieć amortyzowane, czyli po prostu będzie coś takiego, że wkładamy kawałek, jakiś tam kawałek, nie wiem, 10-20 cm w ramę, wystaje nam kolejne 10 cm na takim, i działa to na takiej zasadzie, że po prostu siadając, czy tam przy jakichś tam górkach, najlepsze jest to właśnie do no, nieamortyzowanych wersji, czyli po prostu jakieś tam nierówności czy coś, wtedy Ja nie mogę się <laughs> wysłowić, przepraszam bardzo, ale wybiera na właśnie amortyzator w tej sztycy. Są jeszcze sztyce typu amortyzowane, tylko działające na zasadzie, że można sobie szybko zniżyć i zwyżyć, że one mają tak automatycznie, pilocik idzie do kierownicy, albo są hydrauliczne lub mechaniczne, idzie linka i przy kierownicy, tak jak tutaj ja mam blokadę skoku przedniego amortyzatora, tutaj jest. To tak samo jest blokada, znaczy blokada, no bardziej jak w krzesłach, jest to rozwiązane, że jest po prostu, możesz sobie, no nie zsiadając z roweru, podwyższyć lub zniżyć siodełko, zależy od potrzeb, czy wjeżdżamy przykładowo pod górkę, czy zjeżdżamy z tej górki, czy jesteśmy, czy nie wiem, czy zmieniamy osobę, czy coś, bez takiego kombinowania, tylko takie sztyce dosyć dużo kosztują, ale to też będzie osobny temat do tego. No i znowu wracając do <clears throat> całych MTB-ków właśnie pełno amortyzowanych, to są rowery już dla tych, którzy jeżdżą tylko i wyłącznie w terenie, takim bardzo górzystym, tak gdzie, no może nie tyle co się skacze na takich rowerach, ale no jeździ się po dużych górkach, dużych nierównościach, więc no koło duże, znaczy szerokie bardziej musi być, no nie szerokie, no ale standardowym rozmiarem jest 2,20, 2,1, 2,195, dobrze mówię? Mi to odbija. 2,16, 2,18, o, 2,18 lub 2,25, o, takie rozmiary. To są najbardziej standardowe rozmiary dla kół, dla kół właśnie dla MTB-ków. No i na tym ogólnie polegają właśnie rowery typu MTB. <clears throat> Pełno amortyzowane. Nie mogę się wysłowić, przepraszam. Co dalej mieliśmy? BMX-y. BMX-y, no to jak już mówiłem, chyba nikomu nie muszę tłumaczyć, jest to najprostszy rower. On w sobie nie ma praktycznie nic. To są tylko dwa koła, rama, hamulec najczęściej tylny. No jest rower nie ma amortyzatorów żadnych. Cała amortyzacja polega na tym, że amortyzuje nas nasze własne mięśnie w ciele i opona, dlatego tam wszystko jest dużo bardziej wzmocnione w rowerach właśnie typu BMX. Przez to, że jak wyskakuje się na takim rowerze, no to po prostu przy upadku ten rower odbiera bardzo duże siły, więc to wszystko w nim musi wytrzymać, więc nie musi być tak bardzo, znaczy musi być dużo lepiej skonstruowane niż przykładowo w takiej, nie wiem, trekkingu, czy w MTB może nie, ale w trekkingu czy szosówce nie muszą takich przeciążeń odbierać. Chociaż no można to porównać tak jakby do diesla, diesel a benzyna. W diesle wszystkie rzeczy praktycznie są bardziej Muszą być lepiej wykonane, są cięższe i zawsze jak się coś zepsuje, no to to coś jest droższe. Wtedy tak samo poniekąd jest z rowerami. No to do BMX-ów to by było tyle, no bo nie ma się co ten rozwodzić nad nimi. Mamy jeszcze, tak mi się przypomniało, mamy jeszcze wersję MTB-ków, przez Kelleysa nazywane MTB Dirt. Klasa rowerów, tak jak ja mam hardtaile, czyli pełnoamortyzowane, full suspension, czyli rama amortyzowana, no i hard, no i takie dirtowe rowery, czyli właśnie coś typu BMX, ale na większych kołach, bo BMX zazwyczaj mają, z tego co wiem, 24 lub 22 koła, a te rowery mają od 26 do 29. Ja o siebie mam 27,5, bo różnica w tym, też jeszcze pogadamy, ale różnica w tym polega, 26 jest kołem zwrotnym, bardziej jak ktoś potrzebuje, no nie wiem, jeździ po lesie i tylko machać kierownicą prawo, lewo, prawo, lewo, lub dla tych, co, żeby się nie namęczyć, że tak powiem, przy skręcaniu tej kierownicy. 29 jest lepsze, lepiej wybiera nierówności, przykładowo jakaś tam gałęź wystająca sobie i najedzie się kołem 26, to się to mocno odczuje, amortyzator się mocno wegnie, a takie koło 29 większą powierzchnię, znaczy ma mniejszą powierzchnię styku. Większą czy mniejszą? Mniejszą. Chyba dobrze. Mniejszą powierzchnię styku chyba ma, albo nie, większą, przepraszam, większą powierzchnię styku ma z asfaltem, może takie, z podłożem. Nieważne. To sobie musicie zobaczyć sami, bo już teraz nie pamiętam. Musicie sobie zobaczyć, ale chyba ma, jeśli się nie mylę, dlatego to właśnie powiemy później, ale właśnie chyba ma większą powierzchnię styku, więc pomaga lepiej dobierać nierówności, przy zjazdach jest lepsze, bo jest większe koło, lepiej się prowadzi, tyle że to jest koło cięższe, więc też rower będzie cięższy. No ale to tam sprawa kół, tak jak już mówiłem, to mniejsza z tym. A właśnie w rowerach typu dirt, czyli takich jakby MTB-kach, znaczy jakby BMX-ach, tylko że z MTB, bo tam są już amortyzatory i tam zazwyczaj zamiast przedniej przekładni, czyli trzech biegów, bo najczęściej są trzy, no nie da się mieć czterech czy pięciu, jak niektórzy kiedyś sobie może wmawiali, ale są 4 lub 2, 1, 1, 2 lub 3 biegi. 2 się rzadko spotyka, a właśnie w rowerach typu dirt jest jeden bieg, znaczy jedno koło zębate, zazwyczaj tą średnią półką, znaczy ta średnia półka jakby to była dla zwykłych rowerów, jest naciągacz od dołu i od góry najczęściej po to, żeby ten łańcuch, bo to jest rower służący do wyskoków, tak samo jak BMX-y, tylko do trochę innych sztuczek, do robienia innych sztuczek niż właśnie na BMX-ie. BMX jest takim typowo małym, zwrotnym rowerkiem, a to jest coś bardzo podobnego, lecz już trochę inaczej zrobione. Też wszystko jest tam wzmacniane, tyle że tam już można mieć hamulce tarczowe. No, w BMX-ach też chyba można, ale tam jest bardziej to stosowane i też najczęściej jest właśnie ten hamulec tylny, przedniego nie ma, żeby tą kierownicą można było po prostu obracać w kółko. No to się wyróżniają rowery właśnie takie dirtowe. No i ostatni typ rowerów, czyli są to rowery szosówki, jak wspominałem na początku tego filmu. No, nikomu raczej też nie muszę tego tłumaczyć. Są rower bardzo prosty, lekkie, najczęściej bardzo lekkie. Koła są bardzo mają cienki profil, cienką szerokość, duże są, bo są to, jak ja mam 27,5, to tam są około 28 lub 29, z tego co się nie mylę, są bardzo duże koła w tych rowerach po to tylko, żeby właśnie móc mieć jak najmniejszy styk z asfaltem, z powierzchnią, żeby ten rower się lepiej toczył. One są właśnie, jak już mówiłem, bardzo lekkie i nadają się tylko do jazdy właśnie po terenach gładkich. No, dokładnie znalazłem słowo, po terenach gładkich. Więc no, też nie muszę się rozwodzić, że tak powiem, nad tym tematem, bo jeśli ktoś jest zainteresowany, by kupić sobie rower szosowy, to wie, po co on mu jest i no, nie trzeba tu nikomu tłumaczyć. Choć sam też dobrze <laughs> nawet nie wiem, bo nie korzystam po prostu z takich rowerów i to nie jest taka moja pasja, że ja chcę tego typu rowery, bo jak już mówiłem, moją taką ogólną pasją jest właśnie jeżdżenie po lasach, no, po górkach, jak już mówiłem. No to by było w sumie na tyle na dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku, znaczy w ogóle powiedzcie, czy wam się to podobało, czy nie, chcecie coś tego typu. No to jest też taka moja nowa seria. Dlatego też się tak trochę nie przygotowałem się, znaczy trochę się przygotowałem, ale nie do końca. Dlatego no ciągle się właśnie zająkuję, ciągle coś mi przeszkadza, więc powiedzcie, czy się to wam będzie w ogóle podobało, czy chcecie coś tego typu, będą nowi ludzie, czy nie. Wiadomo, wcześniej nagrywałem tylko gry, nie zapowiadałem w ogóle takiej serii. Znaczy, zrobiłem zapowiedź, ale nie do końca to jednak zapowiedziałem wam, że takie coś będzie. No, postanowiłem to zrobić z tego względu, że wiem, że dużo ludzi ma po prostu, często się mnie pytają, jaki to rower by wybrać albo coś, no to postanowiłem tak zrobić właśnie taki mini poradnik swój. Sam dużo nie wiem jeszcze, ale to co wiem, już po prostu podzielić się tą moją wiedzą z wami. Mam nadzieję, że komuś się to przyda i mam nadzieję, że wam się to po prostu będzie podobało. Oceniajcie, powiedzcie, czy mam dalej nagrywać, wtedy się będę lepiej przygotowywał do tego wszystkiego. Może nie będę się tak zająkiwał przy mówieniu.
No, jeśli będzie się Wam podobało, mam nadzieję, że będzie, no to w następnym odcinku myślę, że poruszymy temat czyszczenia roweru. Czym czyścić, jak czyścić i czym nie czyścić, najważniejsze. Więc to na razie w następnym temacie. Dziękuję za oglądnięcie.